Cześć, cześć, tutaj Eski, witajcie na moim kanale, a dzisiaj robimy challenge Ugly to Beauty. Więc pobieram sobie simkę z galerii. Jak widzicie, będzie tu zdecydowanie co robić. Będę używała modów, które pobrałam. Nie mam ich zbyt wiele, ale mam nadzieję, że to jakoś wystarczy. Patrzcie na to. Nie wiem, czy nam się uda zrobić z tego coś ładnego. Oczywiście chodzi o to, żeby jakby nie klikać na nos, nie używać tych gotowych nosów, tak samo z innymi partiami naszej główki. Więc spróbuję to zrobić. Zacznę od usunięcia włosów. Zrobię jakiś tam kolor, żeby te brwi jakkolwiek wyglądały. Usunę też jakieś dodatki. Jezus, nawet nie wiem, za co się zabrać, szczerze mówiąc. Patrzcie na to. I naszym celem będzie sprawienie, żeby ta simka była ładna. Okej. Zaczniemy na pewno od jej ciała, ponieważ inaczej będzie mnie ona dość denerwować. Dobra, zrobimy jej... Co to za tatuaż? Laska. Zrobimy jej jakieś cycki, żeby coś tu miała. Brzuszek ma ok, tyłek jej napompujemy. Jakieś bioderka. Uda możemy jej trochę zaokrąglić. Łydki zmniejszyć, na pewno nie chcę mieć takich małych stópek, no bo bez przesady. I z takim ciałem już mogę żyć. Gorzej z taką twarzą. Na początku może sobie poprzemieszczamy trochę te rzeczy i spróbujemy naprawić ogólny jej kształt. Okej. Te usta, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje. Ten nos. Aha, jeszcze w ogóle. O matko. To może mi nie wyjść. Co jest z tym nosem? Dobra. Edycja detali. A, patrzcie. Okej, generalnie sam ten podbródek mnie nawet denerwuje. Może jej oczy trochę głębiej osadzimy. Jeśli słyszycie mojego psa w tle, to przepraszam. Dobra, policzki jej tutaj trochę zmniejszymy, aby miała ładniejszą kość policzkową. Tutaj lekko do góry jej podsuniemy.
Okej. Nos bardziej w dół się nie da, więc zakładam, że usta sobie trochę wyżej zrobimy. To sobie zmniejszymy. Jeśli chodzi o oczy, są to oczy z rzęsami, za co mi trochę szkoda, bo ja bym najchętniej sobie dodała te rzęsy z modów, no ale będziemy musieli przeżyć po prostu z takimi. Okej, pokombinujemy coś tu z oczami trochę. Trochę je poszerzymy. Te brwi sobie zmienimy na nasze custom contentowe, jedyne co, chyba że je tak zostawimy. W sumie zostawimy, aby nie nadwyrężać tych zasad. Okej, myślę, że są całkiem spoko. Jeszcze nad tym nosem bym trochę popracowała. Dobra. Trochę pomniejszymy tu i ówdzie. W sumie nie jest to tak złe, jak myślałam, że będzie. Dobra, te jej usta są ogólnie jakieś takie średnie. Ale mam nadzieję, że coś sobie z nim wykombinujemy. Właśnie mniej więcej może w ten sposób. Szczękę jej trochę poprzesuwamy w tej we w te. Z nadzieją, że jakoś to będzie. No i myślę, że taka podstawowa twarz w miarę jest okej. Może jeszcze tutaj coś... Jak wygląda twarz normalnego człowieka od boku? No idę po lustro. Moja twarz chyba nie jest akurat najlepszym przykładem, jednak odkładam to lustro. Okej, może trochę bardziej zrobimy te usta wystające. Tu w ten sposób. Ja lubię w ogóle lekko zadarte noski. Nie wiem, zawsze mi się podobały. I dobra, aby ją upiększyć na pewno chciałabym jej dodać ładniejszą skórę. Zobaczmy, co tutaj możemy znaleźć. Ta jest dość ładna. Taka trochę wyschnięta, ale może jeszcze coś innego znajdziemy tutaj. To są takie ciemniejsze karnacje. A może coś z tego? Czemu to się tak świeci dziwnie? Nie podoba mi się to, szczerze mówiąc. Ale może ta. Ta już ma chyba ładniejszą strukturę. Tak mi się wydaje.
Dobra, zostawiłabym jej taką skórę. Jeśli o piegi chodzi, wydaje mi się, że nie będą jakoś szczególnie do niej pasować. Możemy zobaczyć, jakieś tam mam. No właśnie, takie są średnie przy niej chyba. Zobaczmy sobie jakieś może oczka. Są te eyelashes. Może jakieś jej dodamy jednak te rzęsy z tego. Coś to może da. Na przykład takie. Takie nie. O, takie. W sumie są nie najgorsze dla niej. Zmienimy jej kolor oczek. Może nie takie. O, te są fajne. O, jakie ładne. Patrzcie na to tylko. Jednak talii aż takiej to może nie. Coś może w ten deseń. Szukajmy sobie jakiejś fryzurki dla niej. Nie, nie, to nie. W czym ci będzie dobrze, kobieto? To jest w sumie spoko. Ale chyba wolałabym coś bez grzywki. I takie szare? Chyba nie, co? Ale takie brązowe w sumie do niej ładnie pasują. Może jeszcze coś lepszego znajdziemy. No definitywnie dłuższe włosy bardziej do niej mi pasują. Dobra, chyba zostanę przy tych. Pokażcie, co my tu mamy z makijażu. Jakiś kolor ust. No wygląda na taką w ogóle naturalną urodę ma trochę. Takie dziecię lasu, bym ją określiła.
Ah.
Może tylko usta bym jej trochę zmniejszyła w ten sposób. I zobaczmy, w co można ją ubrać. Co by tu do niej pasowało? Może właśnie takie body. Dobra, zrobimy sobie to czarne. A to? To nie do tego body akurat. Okej, w ogóle jakieś... Nie podoba mi się to. Jakieś spodnie. O, w takich jej jest fajnie, nie? W takich większych. Przemawia to do mnie, nie wiem jak do was. Takich większych i właśnie takich jasnych. O, albo takich. Takie? Czy takie? Chyba takie zostawię. Ubierzemy jakieś buciki. Taka na luzie, ale jednocześnie taka, wiesz, że wiecie, że postawi na swoim. Tak, z tym mi się ona teraz kojarzy. Z taką dziewczyną. Więc myślę, że poszło nam dobrze. No zobaczcie tylko.
Jak myślicie, w ogóle podoba Wam się ta simka? Podoba Wam się jej stylowa? Dajcie mi znać. Z chęcią wysłucham tego, czy Wam się podoba. Wiem, że te spodnie są kontrowersyjne, bo wiele osób nie lubi takich szerokich spodni, takich dzwonów, ale akurat u tej simki naprawdę mi to pasuje. Dajcie mi znać, co myślicie. A ja się z Wami żegnam i widzimy się niedługo. Cześć!